Dzień dobry. Do naszej oferty dołączyło B M W trzysta osiemnaście i, dwulitrowa benzyna, sto pięćdziesiąt sześć koni, dwudziesty pierwszy rok produkcji, skrzynia automat, lakier oryginalny na całym samochodzie, auto z polskiego salonu. Z wyposażenia mamy trzystrefową klimatyzację, fotele sporty w półskórze podgrzewane, w pełni LEDowe reflektory, alufelgi siedemnaście cali. Cena tego samochodu to sto trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset brutto. Na miejscu załatwiamy kredyty, leasingi. Zapraszamy na plac. Przebieg tego samochodu to jedyne siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Auto jest zachowane w perfekcyjnym stanie.